Znalazłam sobie miejsce, ogarnęłam się, takie widzicie, <laughs> pomalowałam i mam tutaj już spisane pytania od Was. Niektóre są z Instagrama, niektóre są właśnie z YouTube'a. Przejrzałam sobie trzy ostatnie filmy chyba właśnie, żeby odnaleźć te pytania, bo gdzieś tam się, wiecie, bo tam pod różnymi filmami po prostu zadawaliście, więc musiałam sobie to wszystko spisać. Nie będę miała jakiejś, wiecie, kolejności szczególnej. No i od razu Wam powiedzieć, że jeżeli Wasze pytanie nie znalazło się w tym filmie, to znaczy, że nie chcę na nie odpowiadać i że już nie będę na nie odpowiadać. W ogóle nie będę się wypowiadać na ten temat. Także przykro mi, ale no musicie to po prostu zrozumieć i tyle, bo pewnych kwestii się publicznie nie porusza, dlatego że to powoduje taką falę komentarzy i wiecie, kolejne pytania tak naprawdę, więc nie chcę po prostu się w to bawić, dlatego skupiam się tylko na tym, co jest według mnie odpowiednie i mam nadzieję, że to uszanujecie. No dobra, to zaczynam od pierwszego pytania. Nie mam zapisanego, czyje to są pytania, no ale na pewno jeśli usłyszycie to swoje pytanie, to będziecie wiedzieli, że to wasze. Czy masz rodzeństwo? Tak, mam rodzeństwo. Mam jedną siostrę starszą ode mnie o 5 lat. Jak wiecie, mam już 30 lat. W sierpniu skończyłam, więc logicznie myśląc <laughs> i dodając szybko, moja siostra ma 35 lat. Kolejne pytanie. Kim jesteś z wykształcenia, zawodu? Powiem Wam tak. Moje plany takie naukowo-zawodowe w ogóle miały iść w zupełnie inną stronę. Ja zawsze chciałam pójść właśnie w tym kierunku informatycznym, bo też skończyłam liceum, właśnie zarządzanie informacją i tak dalej, wiecie, co związane rzeczy, właśnie informatyka, internet i tak dalej, bazy danych, <laughs> wiecie o co chodzi. Chciałam iść na Politechnikę, ale tak się życie poukładało, że w końcu poszłam na studium związane właśnie z makijażem i ze stylizacją paznokci. <laughs> Powiem Wam, że dopiero jak zaczęłam mieć te zajęcia właśnie praktyczne tam, bo oczywiście była część teoretyczna, gdzie było właśnie dużo dermatologii, dużo anatomii, wiecie, jakieś różne choroby i tak dalej. No i też była właśnie ta część właśnie czysto teoretyczna, w której właśnie były zajęcia stricte z pielęgnacji, z makijażu i z zajmowaniem się ogólnie twarzą, no i z paznokci, tak, że były właśnie jakieś robienie parafiny, jakieś stylizacje właśnie na paznokciach i wtedy sobie uświadomiłam, że kwestie paznokci w ogóle mnie nie interesują, że to nie jest jakby taki zawód, który ja chcę robić. Zupełnie mnie to jakoś, wiecie, nie zainteresowało i poszłam bardziej w ten makijaż.
I też później właśnie miałam różne zlecenia przy sesjach zdjęciowych, sama robiłam zdjęcia i malowałam potem na sesjach. No ale wiecie, jak to jest, przy dużej konkurencji czasami no jest praca, czasami nie ma, dlatego potem poszłam w ogóle w zupełnie inną stronę. Wiecie, różnie, różnie z tą pracą było, było trochę pracy na komputerze, trochę pracy w handlu, w sklepach i tak wiecie, tak się przewijała moja <laughs> kariera zawodowa. No i tak. Mogłabyś nagrywać dłuższe vlogi, na przykład kilkudniowe. Powiem wam tak. <laughs> Oglądam innych youtuberów i powiem wam, że czasami jestem w szoku, jak widzę na przykład, że vlog trwa 40 minut, 50 minut albo godzinę nawet. I powiem wam, że zastanawiam się po prostu, co musiałabym robić, żeby tyle trwał u mnie film. Że naprawdę jakoś tak przyzwyczaiłam się już do tego formatu właśnie tych filmów na 10 minut, na 15, na 20. Jak jest 30, to jest naprawdę, musi się coś dziać. I nie wiem, czy w ogóle chcielibyście taką codzienność po prostu konkretną, nie? Jak robię sobie śniadanie, tak wiecie, z pogadanką, pogadanka przy makijażu, jak gdzieś idę z wami właśnie gdzieś w teren, dłużej, żeby to się przeciągało, bo ja te pewne rzeczy ucinam i daję wam tylko takie wstawki kilkusekundowe, czy tam jakąś minutę, dwie, z tego, co tak naprawdę może trwać kilka godzin, <laughs> także dajcie znać, czy chcielibyście właśnie, jaka długość filmów was interesuje, czy wolicie właśnie bardziej vlogi, które są powyżej 30 minut, czy takie właśnie 10-20 minut dla was to jest takie akurat. Szczerze, że ja, jak są takie dłuższe vlogi, no to muszę mieć albo więcej czasu na to, żeby to obejrzeć, albo sobie oglądam na raty, także koniecznie napiszcie, jakie rodzaje książek czytasz, czy jakąś polecasz. Lubię czytać książki. Ogólnie też bardzo dużo czasu spędzam na czytaniu w ogóle artykułów w internecie. Bardzo mnie interesuje tematyka taka, wiecie, zdrowotna. Zresztą jak już jesteście ze mną dłużej na kanale, to już zauważyliście, że trochę mam hopla na punkcie tych wszystkich, wiecie, wartości odżywczych, że właśnie szukam sobie w produktach różnych właśnie rzeczy, które mogą nas uzdrawiać. <laughs> Typu tam, wiecie, jakieś minerały, witaminy, że trochę mam szajbę na tym punkcie. I też tutaj mam pytanie do Was. Czy chcielibyście w ogóle taką serię? Tylko nie wiem w jakim okresie to by miało być. Może właśnie na listopad, bo to będzie taki, wiecie, martwy miesiąc. Jeśli chodzi o jakieś takie filmy tematyczne. Taką serię Myślałam zrobić, chociaż są pewnie takie, jakbyście dobrze poszukali, to pewnie są na YouTubie takie filmiki, które by się tylko opierały na tematyce właśnie takiej zdrowotnej, że co zawiera na przykład magnez i lista produktów z żywności, jakie są tam ilości tego, z czym łączyć, z czym nie łączyć i tak dalej, co potrzeba, żeby się lepiej wchłaniało. No wiecie, o co mi chodzi, tak? Po prostu przejść przez wszystkie witaminy i minerały i składniki odżywcze, które są wartościowe i na co działają. Bo powiem Wam, że wczoraj oglądałam taki filmik odnośnie właśnie orzechów i się tyle dowiedziałam, że są takie po prostu idealne, wiecie, na zdrowie, że na krążenie krwi i tak dalej. Więc powiem <laughs> wam, że mega się tym po prostu jakoś zaciekawiłam. Jeśli tylko wyrażacie takie chęci, to napiszcie mi w komentarzu, bo może właśnie przez cały listopad sobie przejdziemy takimi po prostu zdrowymi produktami, które są ogólnie dostępne, że wiecie, to są owoce, warzywa, orzechy i inne takie rzeczy, a na przykład nie jesteśmy na co dzień świadomi po prostu tego, jakie dobro w nich jest i może byłoby to dla Was po prostu cenne, taka wiedza, że napiszcie mi. Co do książek, tak wracając, powiem Wam, że jak już czytam książki, to musi być to książka, którą gdzieś tam, która mnie po prostu zaciekawiła, że bardziej czytam takie, wiecie, jakieś biografie. Kupiłam sobie tą książkę właśnie Mary z Polski, którą sama napisała. Moją ulubioną książką, która nie każdemu przypadnie do gustu, jest Turbulencja. Jest to erotyk, ale jest tak genialnie napisany, takie są opisy, że naprawdę czasami aż się gorąco robi. <laughs> Także polecam Wam tą książkę. Tylko mówię, no teraz bardziej to u mnie to w internecie jest to czytanie, ale czasami lubię sobie kupić książkę i gdzieś tam, wiecie, poczuć ten papier. Ale polecam Wam właśnie też książki Kinga oczywiście, bo są super. Naprawdę różne, różne serie, różne wydania są i przedstawiają taki mega mroczny, po prostu dobrze napisany taki kryminał, horror, takie wiecie, ciężkie, ciężkie klimaty to są. Ale po prostu to nie jest jakiś świat, w którym ja siedzę, ale miałam okazję sobie, wiecie, przeglądać te książki nieraz i powiem Wam, że no, trzymają w napięciu ostro, <laughs> także polecam Wam książki Kinga. Książki o gotowaniu, właśnie te z jadłonomii i tak dalej, dużo właśnie takich wegańskich przepisów. Szukam sobie na przykład będąc w Empiku, patrzę na te książki, co tam jest, jakie są opcje właśnie gotowania. Także wiecie, u mnie nie ma jakiejś takiej konkretnej kategorii, tylko no zależy, co tam mnie zaciekawi. Kolejne pytanie.
Jak dajesz sobie radę z zimnymi kąpielami, czy nie marzniesz? Też długi temat. Się też rozgadywać na ten temat godzinami. <laughs> Może jakby najogólniej mówiąc, to opowiem wam tą historię, bo to jest w ogóle, od czego to się zaczęło. Bo jak wiecie bądź nie wiecie, no to mam taką przypadłość jak pokrzywka fizykalna od ciepła, czyli moja skóra przy kontakcie z ciepłem tworzy takie plamy, mikroobrzęki. No także przy kontakcie z ciepłem musiałam trochę usunąć, bo <laughs> nie starczyło mi pamięci. Przy kontakcie z ciepłem powstaje po prostu taki rumień, który jest właśnie z mikroobrzękiem i to strasznie piecze i strasznie swędzi i mija tak gdzieś około godziny do dwóch, zależy wiecie jakiej wielkości jest. Niemniej właśnie muszę uważać, żeby bardzo ciała nie ogrzewać ubraniami, nie mogę się opalać, właśnie nie mogę w cieple się kąpać. Jakieś gorące, wiecie, posiłki, herbaty, to też muszę na to uważać. No, także byłam zmuszona 2 lata temu tu się zawziąć, po konsultacjach oczywiście z alergologami i z osobami, które się na tym znają, które mi to stwierdziły. Postanowiłam się wziąć w garść i codziennie, konsekwentnie, każdego dnia biorę zimne prysznice. <laughs> I powiem wam tak, jak jeszcze było lato, no to jeszcze w miarę dało się to ogarnąć, no bo wiecie, było wam gorąco, więc taki chłód to był takim lekarstwem i dawał wam ulgę właśnie w upałach. A teraz, kiedy są zimne miesiące, kiedy tak naprawdę marzycie tylko o tym, żeby schować się pod koc, napić się ciepłej herbaty z cytryną <laughs> i tak się ogrzewać, to powiem wam, jest to trudniejsze. Niemniej, powiem wam, zajęło mi trochę czasu, żeby w ogóle nauczyć sąsiad wierci, także olejcie to, ale muszę to <laughs> nagrać dzisiaj. Że długo mi zajęło w ogóle jakby ogarnięcie tego, w jaki poprawny sposób powinnam to robić, bo to też musi być odpowiednia metoda, żebyście nie doznali takiego szoku. I ja robię tak, że zanim jeszcze pójdę, wiecie, pod tą bardzo zimną wodę, to troszeczkę się, wiecie, rozbieram z tych warstw, żeby już tak minimalnie zmienić temperaturę ciała, żeby ona nie była tak zagrzana od ubrań. I tak, wiecie, chodzę sobie taka <laughs> bardziej, wiecie, no odsłonięta. Trochę mi się wychłodzi ten, wiecie, ciało, troszkę się tak, wiecie, ostudzi z tego ciepła. No i idę do prysznica. I powiem wam tak, że czasami po prostu aż mi się nie chce, bo to jest tak zimne, tak w pewnych momentach nieprzyjemne, że aż mam ochotę po prostu to wszystko rzucić i uciec stamtąd i iść po prostu pod kołdrę. Ale no wiecie, no musimy się myć, musimy dbać o siebie, więc po doinformowaniu się Najlepszą metodą właśnie na takie zimne prysznice jest jakby rozpoczęcie kąpieli od jakby dołu do jakby do góry, tak? Więc zaczynamy powoli, nie spiesząc się, chociaż <laughs> czasami już naprawdę ta woda jest tak zimna, że robię błąd i wiecie, mimo że zaczynam od dołu, to się szybko po prostu chcę, jak wiecie, się namydlam i szybko spłukuję i czasami nie jest to dobre, bo aż tchu mi brakuje, dlatego nie róbcie tego i róbcie tak, jak wam teraz to opowiem. Czyli zaczynamy od stóp, powoli, po prostu przechodzimy właśnie do łydek, do ud, powoli, powoli po prostu tą wodą się oblewamy, żeby organizm jakby się przyzwyczaił, żeby nie doznał tego szoku temperaturowego i dopiero idziemy w górę na brzuch i tutaj na klatkę piersiową. Tutaj moim zdaniem jest w ogóle taki najgorszy moment, bo po prostu to jest taki, wiecie, punkt tutaj przy sercu i można dostać takiego, wiecie, takiego, że aż nie możecie złapać powietrza, dlatego no naprawdę powoli, na spokojnie. I powiem wam, że na samym początku no gubiłam się w tym jakby, no czułam się taka, wiecie, nie swojo, ale już teraz po 2 latach mogę wam powiedzieć, że jest ok. I potem jak już dojdziecie do tego momentu, no to wiadomo, ręce, tutaj pachy, plecy. Plecy są też najgorsze, bo mają moim zdaniem tak najwięcej ciepła <laughs> i ciężko jest z plecami, ale myślę, że właśnie tutaj ta taka ślamazarność, powolność w tym wszystkim to da dobry efekt. Oczywiście skórę głowy też trochę cieplejszą wodą, bo ani włosy nie lubią zimnej wody, ani skóra głowy, więc odradzam wam to. I oczywiście nie robimy czegoś takiego, że wchodzimy do prysznica i od razu zaczynamy od głowy i tak się oblewamy, bo to jest najgorsze, co można zrobić, bo wtedy no można naprawdę wychłodzić sobie organizm i jest lipa. To tak jak mówię, od dołu, od stóp zaczynamy, idziemy po prostu do góry. Zauważyłam po tych 2 latach, że moja skóra się bardziej ujędrniła, że w ogóle jakoś tak lepiej reaguje właśnie jak są te zimniejsze miesiące, że jakoś tak nie jestem już taką galaretą, tylko jestem bardziej taka odporniejsza na te zimne temperatury. No i jak najbardziej Wam polecam, bo ogólnie takie zimne prysznice też zwiększają odporność na przeziębienia. Także polecam z mojej strony, tylko trzeba mieć naprawdę konsekwentnym być i takim, wiecie, walecznym, żeby to przetrwać, bo to nie jest przyjemne, ale myślę, że jest do przetrwania. Ja tutaj <laughs> jestem prekursorem takiego czegoś i myślę, że gdybym miała taką możliwość, to spokojnie mogłabym już po tych 2 latach się zapisać do jakiejś grupy morsowania i naprawdę rozważam to, bo myślę, że już jestem spokojnie przygotowana. Także tak się rozgadałam, więc przechodzę dalej.
Może zrobisz jakiś filmik z przeglądem jesienno-zimowym twojej szafy. Nie jestem jakaś super modowa, ale będzie film właśnie, gdzie wszystkie te moje rzeczy po prostu zobaczę, co mam w szafie, bo ja tak, wiecie, mam tak poukładane, że ja nie widzę tych rzeczy. Więc zobaczę, co ja tam mam i myślałam po prostu, że wyciągnę swoje płaszcze, że wyciągnę wszystkie swetry, wszystko, co gdzieś tam właśnie noszę jesienią czy zimą i wam to pokażę, tylko musicie też mi dać znać, bo to wiecie, wy decydujecie, jak te filmy wyglądają w pewnym sensie. Czy chcecie te rzeczy zobaczyć na mnie i po prostu, że ja to wszystko poubieram, po kolei wam pokażę, czy wolicie na wieszaku, żebym wam pokazała, ładnie tutaj zaprezentowała <laughs> i opowiedziała co, skąd, jak, za ile i do czego. Także myślę, że będzie film, tylko musicie <laughs> brać czynny udział w komentarzach. Kolejne pytanie, czy jesteś sama z własnego wyboru? Powiem wam tak, dla mnie osobiście kobieca niezależność to jest podstawowa sprawa i cały czas dążę do tego, żeby właśnie w pełni być taka super niezależna, żeby, wiecie, nikogo się o nic nie prosić, żeby zawsze, wiecie, osiągnąć te swoje cele sama, żeby spełniać te swoje marzenia tylko własnymi rękami i tak dalej. Cały czas do tego dążę i chciałabym, żeby tak, wiecie, było w 100%. I powiem wam, że bycie w związku ma swoje plusy i bycie samemu ma swoje plusy. Każdy gdzieś tam się odnajduje w tych różnych sytuacjach. Samotność nie jest fajna. Samotność moim zdaniem prowadzi do stanów depresyjnych czasami. I wiecie, no nie jest fajnie, także cieszę się, że też dostaję od was właśnie wiadomości, że moje filmy was rozweselają, że pomagają wam zapominać o problemach i tak dalej, także cieszę się, że mam taki odbiór u was. Powiem wam, że ja jestem taką osobą, która gdzieś tam zawsze dążyła do związku, zawsze chciałam w związku być z kimś, chociaż kiedy jestem sama, to też potrafię, wiecie, zająć sobie czas, znaleźć sobie zajęcie, czuję się sama ze sobą dobrze, czasem warto, wiecie, samemu ze sobą pójść na randkę, tak w cudzysłowie, że jakby zrobić coś dla siebie, pójść samemu do kina czy na spacer, że wiecie, no są plusy jakby z jednej i z drugiej strony, także już musicie po prostu sami ocenić, jaka wersja wam bardziej pasuje. Wiadomo, że miłość dodaje skrzydeł, jak mówią, że daje siły i tak dalej, ale jeżeli jesteście sami i jesteście nauczeni jakby bycia sami ze sobą, no to myślę, że też nie jest źle, także taka moja odpowiedź. Koniec pytanie, które po prostu mnie rozwaliło. I wiem, od kogo jest to pytanie, bo to jest pytanie z Instagrama. Nawet nie wiem, jak mam to skomentować, bo to jest tak absurdalne. Co myślisz o teorii strun? I powiem wam, że na początku w ogóle nie miałam pojęcia, o czym jest mowa, ale oczywiście wujek Google jak zawsze wie wszystko i sobie weszłam w to Google i się okazało, że to jest jakaś teoria dotycząca jakby taka astronomiczna, powstania świata i tak dalej, że jakby wszechświat się nie składa z punktów, tylko jest z jakichś strun czy coś takiego, tak przynajmniej to <laughs> zrozumiałam. Ale co to ma wspólnego ze mną? To nie mam pojęcia, ale tak mam wam to przeczytać, no bo takie pytanie dostałam, no to odpowiadam. Także co myślicie o teorii wszechświata? Jak to powstało? Może wy macie jakąś swoją teorię, możecie się nią podzielić. Tymczasem ja kończę. Dziękuję wam wszystkim za pytania. Ściskam was ciepło, zapraszam oczywiście do innych moich filmów. No i co? Widzimy się w następnym. Pa, pa!